Cześć, nazywam się Michał Stachyra i od przeszło 10 lat wymyślam i wydaję gry planszowe, karciane i fabularne. Kilka dni temu na serwisie Polak Potrafi uruchomiliśmy projekt, którego celem jest wydanie polskich edycji dwóch fajnych RPGów fantasy, czyli Adventurers oraz Bestii i Barbarzyńców. W ciągu 12 pierwszych godzin tego projektu cel już zrealizowaliśmy dzięki Waszemu wsparciu. Bardzo Wam za to dziękuję. A teraz po 5 dniach mam już prawie jego trzykrotność, dzięki czemu do obu tych RPGów pojawią się dodatkowe materiały dodatkowe, zaś bestie zostaną wydane jako podręcznik w twardej oprawie. Bardzo Wam za to dziękuję, bo tylko dzięki Waszemu wsparciu byłoby to możliwe. I jednocześnie proszę o więcej, bo mamy dla Was kolejne dodatkowe cele, które z pewnością zainteresują wszystkich miłośników RPGów. Wielkie dzięki, do zobaczenia na Pyrkonie. 21-23 marca w Poznaniu. Fajne RPG tam będą. Do zobaczenia.